Dziękuję bardzo za tak ciepłe przedstawienie. Pozwolicie Państwo, że mogę siedzieć i że nie mam też prezentacji, ale myślę, że możemy, bardziej by mi zależało na tym, żebyśmy sobie mogli porozmawiać z Państwem, niż taki per katedra, gdzie tam profesor mówi pół godziny i Państwo, że tak powiem, słuchacie, a chyba nie ten czas, żeby tak mówić. Per katedra bardziej chodzi o to, żeby działać, żeby pewne rzeczy zrobić. Proszę Państwa, ja się zajmuję czymś takim, co się nazywa gospodarka o obiegu zamkniętym. Czyli w ogóle zajmuję się od samego początku gospodarką o obiegu zamkniętym zarówno jako modelem gospodarki, ale przede wszystkim jako modelem zarządzania, czyli zarządzanie w kontekście gospodarki o obiegu zamkniętym poprzez firmy i poprzez działania w firmach, które mogą być robione. Oczywiście gospodarka o obiegu zamkniętym, proszę Państwa, to taki model rozwoju gospodarczego, którym to oszczędzamy zasoby. Tak? Przede wszystkim oszczędzamy zasoby. Ta gospodarka o obiegu zamkniętym kojarzy nam się najczęściej z odpadami, ze zużyciem różnego rodzaju, wykorzystaniem tych odpadów. Oczywiście to jest konsekwencją zużywanych przez nas zasobów. Tak? Czyli przede wszystkim gospodarka o obiegu zamkniętym jako model mówi nam o tym, że popatrzmy, co my kupujemy, co zużywamy, a dopiero jak to zużywamy, jak efektywnie tym zużywamy, a dopiero potem, co się staje z naszymi odpadami. I oczywiście ma to zastosowanie, proszę Państwa, w każdej firmie. Niezależnie, czy jest to firma zajmująca się zdrowiem, że tak powiem, lekami, czy zajmująca się, tak jak my najczęściej tutaj, różnego rodzaju wydobyciem surowców. Tak? Wydobycie surowców jest o tyle szczególne, że jak Państwo widzicie w wszystkich dyskusjach politycznych to, co się dzieje, czyli mówimy o zasobach ziem rzadkich, to jest właśnie nasza gospodarka o obiegu zamkniętym, czyli o konflikcie całym, którym jest, bo on wynika z tego zużycia zasobów, tak? Czyli zużywamy coraz więcej zasobów różnych, czyli zasobów metalicznych, zasobów niemetalicznych, biogospodarka, woda, zużywamy tego coraz więcej. Te statystyki absolutnie są jednoznaczne. Oczywiście to zużycie przekłada się na nasz dobrostan, czyli na nasz produkt krajowy brutto, no ale mówimy o koncepcji światowej całej rozdzielenia, czyli rozdzielenia rozwoju gospodarczego od zużycia zasobów. I teraz dlaczego wspomniałam o tych pierwiastkach ziem rzadkich, o tych złożach? No bo mamy listę surowców krytycznych, mamy listę surowców strategicznych. To tutaj szczególnie w tym regionie Państwo wiecie, że surowce mineralne są surowcami ważnymi.
I tak naprawdę chodzi o to, żeby je racjonalnie wykorzystywać, to z jednej strony, z drugiej strony oczywiście, żeby być społecznie odpowiedzialnym, czyli żeby po sobie zostawić piękne, zrekultywowane tereny, ale też chodzi o to właśnie rozdzielenie. I teraz przechodzimy z tej polityki dużej na tą naszą firmę, tak? Czyli i na nasze zachowanie, proszę Państwa, czyli mówimy o zrównoważonej produkcji, tak, cyrkularnej produkcji i cyrkularnej konsumpcji. No i wróćmy do tej naszej firmy, tak? Co do tej pory się w naszych firmach najczęściej działo? Najczęściej działo się tak, że mieliśmy po prostu system produkcyjny, staraliśmy się być jak najbardziej efektywni, no bo każdemu zależało, żeby ta firma była efektywna, coś tam nam kazali raportować czasem, jakąś społeczną odpowiedzialność biznesów, potem ESG i tak dalej, i tak dalej, ale robiliśmy to, patrzyliśmy na naszą firmę, tak? Czyli od bramy do bramy, my to tak nazywamy, czyli co się dzieje wewnątrz naszej firmy. W gospodarce o obiegu zamkniętym mówimy, popatrzmy szerzej, popatrzmy na nasz łańcuch dostaw, popatrzmy na naszych dostawców, popatrzmy na nas i popatrzmy na naszych odbiorców, tak? Budujmy domy takie, które będą bardziej efektywne ekonomicznie, czyli popatrzmy oceniając ten dom, na to, jak on jest zbudowany i ile zużywamy energii, czy ile potrzebujemy tej energii na to, żeby ten dom ogrzać czy ochłodzić potem. Zupełnie inne podejście, zupełnie inne myślenie, łańcuch dostaw, tak, to holistyczne ujęcie. Jeżeli popatrzymy na to, jak projektujemy, potem jak produkujemy, potem jak zużywamy i co się dzieje z naszymi odpadami, to wtedy możemy mówić o tym ujęciu takim holistycznym, o tym ujęciu, że sobie możemy ten krąg ewentualnie zamykać, a przede wszystkim go zidentyfikować. No i teraz już z tej teorii wróćmy do tej jakichś takich przykładów bardziej ludzkich, normalnych, które są. I wydaje mi się, że proszę Państwa, w zdrowiu to tak dużo przykładów nie mam, bo ich aż tak bardzo nie analizowałam, nie byłam tutaj, aż nie znam Państwa firm tak dobrze, ale oczywiście, że wiele rzeczy się dzieje w zdrowiu samym, bo chociażby różnego rodzaju opakowania, czy same procesy produkcyjne, ale popatrzmy na to, co może nas dotykać tak najbardziej ludzko. Jakie byście mogli mi dać dobre praktyki, chociażby z tego, co widzimy, czyli na przykład z opakowań, tak? Co robimy? Przechodzimy już bardziej, tak, na zwrotne, wielokrotne. Czy lepsze, czy gorsze. Teorie są przeróżne, tak, ale na pewno jest tak, że czy to z obiegu wtórnego, że tak powiem, plastik, czy z pierwotnego, staramy się i tu widzimy dość mocno, żeby te obiegi zamykać, ale przede wszystkim, jedno tylko zdanie powiem, staramy się szukać takich rozwiązań, żeby zminimalizować te zasoby, które są. I oddaję głos.
Mogę na siedząco?
Bardzo proszę, myślę, że tutaj możemy taką atmosferę wprowadzić.
Dziękuję, pani profesor, dziękuję. Chcę powiedzieć, że w Stanach, kiedy byłem, zauważyłem, że oni nie mają każdy lek w jednym opakowaniu, drukowane, piękne, ładne i tak dalej, tylko niezależnie od tego, co lekarz wpisuje, oni mają jakieś automaty, nie wiem w jaki sposób, wszyscy dostają w jednej ampułce ten sam lek, tylko nalewka jest inna. Taka plastikowa, w którym się zmieści 30-40 kapsułek tego leku, jednakowy format i tak dalej tego opakowania. Ale z kolei chcę powiedzieć, że nas jest już powyżej 8 miliardów, 8 albo 9 miliardów ludzi na tej ziemi. I oni chcą pracować, chcą właśnie wychować swoich rodzin, założyć rodziny i tak dalej. Także przemysł opakowania, drukowania i tak dalej, który my spotykamy w naszym życiu na co dzień, zatrudnia wielu ludzi. I w czym my byśmy im mogli zająć i tak samo różne inne zawody, nie tylko drukowania. Problem naszej ziemi to jest za dużo nas już jest. Przepraszam, może ta opinia nie będzie odpowiadała, ale jednak za dużo nas jest i chcę powiedzieć, niedługo będzie, no nie wiem co będzie, chyba będzie inaczej. Także tyle chcę powiedzieć.
Rzeczywiście jest tak, że mówimy o tym, że nasza planeta ma ograniczone zasoby, tak? Ale co jest więcej? Nie dość, że jest nas dużo, to nie jest tylko kwestia, że jest nas dużo, tylko jesteśmy bogatsi coraz. A jak jesteśmy coraz bogatsi, a szczególnie to widzimy w krajach azjatyckich, które się dynamicznie rozwijają, to im jesteśmy coraz bogatsi, to chcemy więcej mieć, więcej posiadać, tak? Czyli posiadać. To jest ta konsumpcja, to posiadanie.
Konsumpcja, tak?
Więc co mówi gospodarka o obiegu zamkniętym? Mówi, spróbujmy to mieć, ale nie w sensie posiadania, a użytkowania. Użytkowania, tak? Użytkowania, czyli mamy dostępny relatywnie tanio transport miejski chociażby, tak? Ja Państwu powiem, w Krakowie w tym momencie znacznie łatwiej się porusza transportem miejskim w centrum niż samochodem, ze względu chociażby na zaparkowanie, ale na czas, tak? I też super komfortowo, jeżeli ja widzę, o której mam tramwaj, gdzie on przyjedzie, jestem informowana i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest Że tak powiem, użytkowanie pewnych rzeczy. Oczywiście, że nam jest trudno. Moje pokolenie nie jest pokoleniem do tego, żeby przyzwyczajać się, że się będziemy dzielić czymś, tak? Czyli że będziemy mieć jedną wspólną pralkę w jednym bloku na przykład, czy 5 tych pralek i będziemy sobie, że tak powiem, prać, a za to będziemy mieć wolne miejsce w naszej łazience, gdzie sobie możemy rozłożyć nie wiadomo jakie rzeczy, tak? Trudno to sobie wyobrazić. Ale już się coraz częściej przyzwyczajamy do różnego rodzaju dzielenia się chociażby mieszkaniami, Airbnb, tak? Zrobił się biznes z tego dosyć duży. Przyzwyczajamy się do tego, że wirtualizujemy nasze rzeczy, nie posiadamy. I znowu Państwu powiem, Państwo dokładnie pamiętacie, jak wypożyczaliście płyty DVD, prawda? I filmy wszystkie.
Tak, tak jest.
Teraz sobie wyobraźcie, wypożyczaliśmy sobie te płyty DVD, mieliśmy plastikowe pudełko, mieliśmy płytę, ktoś to musiał wyprodukować, ktoś to musiał przewieźć, ktoś w tym budynku, w tej wypożyczalni te płyty stały, ktoś musiał tą wypożyczalnię ogrzać, a potem ktoś to musiał zrecyklingować wszystko. Co się stało?
Ludzie pracują.
Co się stało? Mamy wszystko zwirtualizowane, tak? Mamy ten model biznesowy chociażby Netflixa czy innych rzeczy, to jest właśnie taki model biznesowy, że wypożyczamy, że mamy dostęp, tak? Ale niekoniecznie posiadamy. To nie jest moje, ono mi nie stoi na tej półce. I teraz pytanie jest takie, do jakiej granicy my ten model jesteśmy w stanie wprowadzić do naszego codziennego życia. Tak? Czyli zwirtualizowany, że mamy dostęp do samochodu, chociażby na zawołanie, a niekoniecznie to jest mój samochód. Tak? To się wiąże z tym, że ktoś o ten samochód musi dbać, musi go, że tak powiem, sprzątać, ale jakbyśmy tak czasem policzyli pewne rzeczy i jak płacimy różne opłaty, abyśmy mieli tylko dostęp do samochodów, to ten biznes modelu już wygląda nam troszkę inaczej. Tak? Czyli nasze przyzwyczajenia, nasze rzeczy, nasze codzienne życie. Wrócę do tych opakowań, proszę Państwa, bo to jest to, co Pan podniósł do leków. Biznes nie do końca jest zainteresowany gospodarką o obiegu zamkniętym, prawda?
Tak, tak, tak.
Bo to jest utrata miejsc pracy. Ale te miejsca możemy zastąpić miejscami właśnie usługowymi, czyli znowu usługowymi, tak? Czyli pomocą w pewnych rzeczach, które są. Wydaje się, że rzeczywiście ta nadmiarowość, ta, która występuje, to rynek opakowań jest takim rynkiem znaczącym. Tak? My oczywiście studentom zawsze mówimy, proszę Państwa, co robicie z pastą do zębów, którą kupujecie w pudełku? Co robicie? Pudełko od pasty do zębów w pierwszej kolejności, czy naprawdę potrzebujecie to pudełko do tej pasty do zębów?
Czy to jest dla Was potrzebne? Ono ma jaką funkcję? Ono ma funkcję być może ochronną, tak? No bo jest, ale przede wszystkim każdy marketingowiec nam powie, to jest coś, co się sprzedaje. Każdy sięgnie po to pudełko, tą pastę do zębów z pudełkiem, a nie tą pastę do zębów bez pudełka. Tak? Czyli świadomość nasza. Z lekami, nie wiem jak, ale jak popatrzycie na suplementy, które są łatwiej dostępne, leki mają pewnie swoje absolutnie wszystkie mocne wymagania, które są na rynku polskim. Też nie wiemy, czy może i wniosek po takiej dyskusji powinien być, czy one są, to co pan powiedział w Stanach, potrzebne, żeby były za każdym razem tak mocno opakowane z tą ulotką. Jest to wymóg absolutnie formalny, ale znowu jak się zastanowicie, jak otwieracie ten lek, czy czytacie za każdym razem ulotkę? W świecie wirtualnym, czy potrzebujecie ten papier wielki wydrukowany mieć? Prawda? Nie, konsument, ale kto ma powiedzieć, że nie potrzebuje? No trzeba jakąś inicjatywę chyba w takim razie zrobić, że może te opakowania w jakiś sposób powinny być inne. Czy tym sposobem ograniczymy miejsca pracy innym osobom? No tak, ograniczymy te miejsca pracy. My mówimy, że taki najbardziej charakterystyczny przykład, proszę Państwa, do tego, co się dzieje, to jest taki. Jak kupujecie płyn do mycia naczyń. Kupujecie płyn do mycia naczyń, nie? To im większa butelka, tym się Wam wydaje, że więcej tych naczyń umyjecie. No postawię Wam butelkę taką małą i postawię Wam butelkę taką dużą, to którą wybierzecie, po którą sięgniecie?
Najbardziej opłacalne.
To dam Wam taką samą cenę. Dam Wam taką i tak sięgniecie po tą dużą. I teraz jak sobie wyobrazicie w tej dużej butelce, popatrzcie, co się dzieje. Mamy koncentrat, no nie? Jest firma, całe firmy, które z tego żyją. One biorą ten koncentrat, ten koncentrat rozcieńczą, wsadzą do ładnej butelki i postawią pięknie na półce. I ile osób myśli pod takim kątem, ile ja mogę umyć naczyń, a nie ile tego płynu mam. W proszkach do prania już się to zaczęło dziać. Zobaczcie, ten gospodarka o obiegu zamkniętym, w proszki do prania zaczął wchodzić, tak? Pisze nam, możesz zrobić tam 20 prań. Mhm. W płynie do mycia naczyń jeszcze nie, ale jak sobie wyobrazicie, ten płyn jest taki dla mnie taki bardzo wyobrażalny, bo teraz sobie wyobraźcie, że ten płyn to nie chodzi tylko o to, że wy go macie rozcieńczonego, tylko żeby on do was przyjechał, to on musi mieć tą butelkę plastikową, czyli ktoś musiał wyprodukować tą dużą butelkę plastikową, ktoś musiał przewieźć ten ciężki płyn tą ciężarówką, ktoś musiał postawić na półce w sklepie, który zużywa energię do zimna, ciepła i ktoś potem musi jeszcze zrecyklingować tą butelkę. Jeżeli mówimy, że mamy ograniczone zasoby, Na świecie. Jeżeli mówimy, że mogą być różnego rodzaju szoki cenowe, które są, no bo szoki cenowe wyglądają z czego? Wynikają z czego? Z podaży i popytu, tak? Więc w związku z tym, żeby tego uniknąć, no to może konsumujmy bardziej przyjaźnie dla środowiska. Może tak, bardziej gozowo, tak? Czyli w zasadzie mówimy o tym, że z jednej strony absolutnie to jest przesłanie do konsumenta, żeby nie marnował żywności, żeby nie marnował leków, tak? No nie wiem, jak to ładnie powiedzieć, jaką metodę zrobić, żeby tych leków nie marnował, one by musiały być jakoś bardziej dopasowane do nas, tak? <clears throat> Nie wiem, czy częściej, czy mniej, czy ta recepta i to, że możemy w każdej chwili jakoś poprosić szybciej o receptę, to może działa, że nie kupujemy na zapas, tak, nie gromadzimy tego wszystkiego. To jest jakieś tam rozwiązanie, myślę, że też. I powiem Wam jeszcze, że nie marnowanie żywności, tak? Przeciwdziałanie marnowaniu żywności. I tu znowu mamy takich kilka cudownych przykładów, które sobie analizujemy i z których zrobiono biznes, bo to nie chodzi o to w gospodarce o obiegu zamkniętym, żeby tylko i wyłącznie mówić o tym, że mamy się umartwiać, że mamy mniej, że ma być nam gorzej. My wręcz przeciwnie, mówimy, ma być nam lepiej. Tak? My mówimy circular economy and well-being, tak? Gospodarka o obiegu zamkniętym i dobrostan. Mamy mieć to lepiej dostępne, to ma być dla nas. No ale jeżeli będziemy wyrzucać, to ktoś znowu się musi to jedzenie, czy marnować to jedzenie. No chcielibyśmy, żeby to jedzenie było, że tak powiem, bardziej dostępne, ale też żeby go nie marnować. Więc jak popatrzymy na niemarnowanie, to wiecie, co młodzież, co moje dzieci na przykład robią. Nie brakuje im jedzenia, nie? Ale mają taką aplikację Too Good To Go. Znacie? No i wyobraźcie sobie, że w Krakowie to wśród studentów to funkcjonuje cudownie. Too Good To Go. Too good, zbyt dobre, żeby wyszło, żeby wyrzucić. Tak się nazywa. Cała aplikacja się nazywa, tak się nazywa, Too Good To Go. Możecie sobie zobaczyć tą aplikację. Co to jest? To jest na zasadzie takiej, że przede wszystkim restauracje, ale również sklepy już w tym momencie, chyba Carrefour czy jakieś inne, to, co ma krótką datę, albo to, co im w restauracjach zostaje, tak? Zostaje im, wiedzą, że już im będzie ciężko sprzedać, wystawiają na Too Good To Go i trzeba sobie to kupić i po to przyjechać. Kupuję sobie to w tym worku, najczęściej to jest wartość tam w środku jest 1/3 ceny rynkowej. Ci studenci są przeszczęśliwi, tak? Funkcjonuje to na świecie, w Hiszpanii, w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Przeciwdziałamy marnowaniu żywności, tak? I jego by to kosztowało, żeby to wyrzucić, żeby to zutylizować.
Więc to jest jedna rzecz taka. Druga rzecz taka, która też mi się bardzo podobała i tu absolutnie chwalę pana rektora Wachowiaka ze Szkoły Głównej Handlowej, bo mi to opowiedział, bo byliśmy na takim przyjęciu jak tutaj i pytam się, no panie rektorze, no tyle tego jedzenia tutaj od razu, no to co się z tym jedzeniem potem stanie, nie? Ja rozumiem, że pan zaprosi wszystkich pracowników, żeby zjedli, ale jeszcze to tam tego trochę jest. On mówi, panie profesor, u nas jest absolutnie rozwiązanie bardzo proste, mianowicie zrobiłem zamówienie publiczne takie, że w zamówieniu publicznym jest od razu napisane, jeżeli to jedzenie, które tutaj jest, zostaje w tych pojemnikach, prawda, po cateringu, to oni mają zawieźć do tego i tego domu pomocy społecznej, czy do tego i tego domu dziecka. W samym zamówieniu publicznym od razu. Proste? Proste? No, szukamy, proszę Państwa, prostych rozwiązań. No i teraz zastanówcie się nad własną firmą, którą macie, nad własnymi rzeczami, czy naprawdę ten nadmiar jest potrzebny do tego, żeby pewną rzecz sprzedać, czy może ten model biznesowy leku, suplementu, czegokolwiek można inaczej zbudować, ale czy wtedy ktoś to kupi, tak? To, co się dzieje na rynku europejskim, od razu Państwu powiem, że ta gospodarka o obiegu zamkniętym to absolutnie nie jest wymysł Unii Europejskiej, to nie jest wymysł, że tak powiem, Polski, to jest odpowiedź na sukces gospodarki chińskiej. Tak? Gospodarka chińska, gdzie jest dużo ludzi i ludzi karnych, oni zaczęli patrzeć na te zasoby kilkanaście lat temu, tworzyć parki technologiczne, robić symbiozę gospodarczą, współpracować ze sobą i nie marnować zasobów, a przez to robić lepszy biznes. I nagle Europa się obudziła i mówi, no dobrze, no to tam tak ten wzrost gospodarczy był taki dynamiczny, a u nas, że tak powiem, te zasoby my musimy nie tylko, że tak powiem, produkować, ale potem te wszystkie odpady utylizować. Tak? To jest koszt ogromny. Sami płacicie za odpady, tak? Za każdym razem. Chcielibyśmy płacić mniej. No więc oczywiście te regulacje wszystkie są coraz większe, były przeregulowanie, jesteśmy świeżo po omnibusie i po New Dealu, czyli od tygodnia mamy zmniejszenie regulacji, wyjście z ESG, troszeczkę łatwiejsze ujęcie biznesowe w tej Unii Europejskiej. Niemniej jednak w tych najnowszych regulacjach Państwu powiem, że jeszcze mocniej wybrzmiała gospodarka o obiegu zamkniętym. Ta konieczność cyrkularnej gospodarki i konieczność zmiany myślenia w tym zakresie Pomimo różnych odejścia od ESG, od raportowania, od przeniesienia w czasie, bo nie odejścia, przepraszam, przeniesienia w czasie raportowania, to jednak gospodarka o obiegu zamkniętym w tym wszystkim wybrzmiała. Więc szukajcie tych dobrych praktyk, dzielcie się tymi dobrymi praktykami, te jadłodzielnie czy różnego rodzaju rozwiązania, pomimo że one są bardzo trudne do wprowadzenia na rynek, bo ten nowy model biznesowy konkuruje z tym, co jest, tak? My mówimy w tej matrycy z tą dojną krową konkuruje. Nikt nie chce tej dojnej krowy zmieniać, jak ma rozpędzony biznes. Ale już na koniec Państwu powiem to, co znowu pamiętacie, ten ostatni przykład Kodaka. Pamiętacie Państwo Kodak, firma Kodak, to pamiętacie, nie? Super było, filmy mieliśmy, potem Polaroid, nie? Polaroid, aż jakieś było podniecenie tym Polaroidem, że sobie zdjęcie możemy zaraz zrobić. No i jak ten Polaroid już był taki rozpędzony, ta gloria na rynku była taka, że jesteśmy jedyni, mamy monopol praktycznie, to ktoś przyszedł doradca przyszedł do Kodaka i mówi, słuchaj, sprzedaj to teraz natychmiast, sprzedawaj wszystko. No to właściciel powiedział, no coś ty, to w ogóle nie ten moment, ja tu jestem najlepszy na rynku i jedyny. Co się stało? Tak? IT, wszystko i tak dalej, i tak dalej. Więc mam nadzieję, że przekonam Państwa do tego, żebyście popatrzyli na ten swój biznes właśnie pod takim kątem, że można pewne rzeczy ograniczyć, że wcale nie trzeba iść z tym trendem, że wszystko, co się świeci, to jest najpiękniejsze, bo ja rozmawiając z młodzieżą, jeżeli choć trochę w to młode pokolenie uderzacie, to już trochę Too Good To Go i inne aplikacje, oni wierzą w to, że niekoniecznie musimy posiadać, a moje pokolenie już jest, przypomina sobie te czasy dawne, kiedy, że tak powiem, było troszkę bardziej, że tak powiem, gospodarczo w różny sposób, tak, prawda? Pamiętamy, jak to butelki do mleka różne i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że do nas będzie łatwiej trafić, bo my coś tam jeszcze pamiętamy. Więc życzę Państwu sukcesu w firmach, życzę Państwu myślenia gozowego, gdy coś kupujecie, kolejne buty 65 i tak dalej, i tak dalej, co zrobicie z tymi 64. Nie mówię, żeby nie kupować, absolutnie, absolutnie, ale zastanowić się, co mogę zrobić ze starymi, czy ktoś chce, czy nie chce. Zobaczyć, że są te inne modele biznesowe, które sobie wypożyczamy różne rzeczy. One się na przykład super sprawdzają w ubrankach dla dzieci, tak, takie, że sobie rozdajemy, bo te dzieci szybko rosną, da się, da się. Super się sprawdzają, proszę Państwa, w hotelach. Hotele pierwsze modele, czyli to, że ręczników nam codziennie nie prano, to, że nam nie prano codziennie pościeli, tak, to, że za chwilę nie mamy w jednorazowych opakowaniach. Da się? Da się. Hotele po prostu sobie policzyły, że chociażby produkt lokalny czy regionalny to jest produkt, który nie trzeba transportować nie wiadomo jak długo. Więc przechodzenie na ten GOZ, myślcie i wierzcie, że się opłaca. Bardzo dziękuję.
Pani profesor.
Ja powiem w ten sposób, nieraz jak jestem u pani profesor, rozmawialiśmy o żywieniu optymalnym i o wytwarzaniu żywności. I teraz wszystkie te osoby, które się stykają z żywieniem optymalnym i powiedzmy z tym naturalnym rolnictwem, które potem o tym trochę opowie pan Tomek Jakiel, wiedzą, że jest tu szeroka szansa po tym, co mówiła pani profesor, dla optymalnych. Dla wszystkich ośrodków, dla hoteli, dla Arkadii. Dlaczego? Dlatego, że jasno z tego wynika, że tu są oszczędności udowodnione. Tylko tak jak to pani profesor powiedziała, trzeba bardzo dobrze się w to wszystko, że tak powiem, wpleść i wykorzystać swoją szansę. I to, że pani profesor u nas dzisiaj gości, to jest właśnie dowód tego, że tą szansę chcemy wypracować, bo nic, drodzy państwo, żeby sprawa była jasna, nie przychodzi jasno i bez pracy, bo tak to nie działa. I teraz może pani profesor powiedziałaby pani o tej konferencji, która będzie zorganizowana w Krakowie.
Proszę Państwa, absolutnie tak jest, że w imieniu ministra nauki i szkolnictwa wyższego, no mamy prezydencję Polski w Radzie Unii, tak? Mamy. Tych wydarzeń, że tak powiem, prezydenckich jest dużo. One mają różną rangę, są pod patronatem prezydencji, są typowo prezydenckie wydarzenia. I ja organizuję taką konferencję, która się nazywa Nowe materiały i technologie dla zrównoważonej Europy, 2-4 czerwca w Krakowie w Audytorium Maximum. To jest zaproszenie, na które Państwa zapraszam bardzo serdecznie. Strona tej konferencji to jest IndTech, czyli jak Industrial Technology 225.eu. Zaproszenia i rejestracja, mam nadzieję, że ruszy, proszę Państwa, do tygodnia, dlatego, bo jest to rejestracja centralna robiona przez KPRM, więc, że tak powiem, dostajecie Państwo specjalny kod. Tym kodem się trzeba zarejestrować, następnie podać wszystkie swoje dane różne, zrobić sobie zdjęcie jeszcze na dodatek, poczekać parę dni na QR kod. No i my będziemy podobno mieć specjalne drukarki i czytniki, żebyście Państwo na tą konferencję mogli wejść. Udział w konferencji jest bezpłatny, to jest zaproszenie rządowe, ale będzie szansa naprawdę na spotkanie z wieloma przedstawicielami z Komisji Europejskiej, bo ona jest na zamówienie Komisji Europejskiej, szczególnie tej części komisji, która odpowiada za fundusze, czyli wszelkiego rodzaju fundusze strukturalne, fundusze naukowe. Organizują również z Urzędem Marszałkowskim razem województwa małopolskiego. Niektóre z województw dostały zaproszenie od marszałka, już się będą chciały wystawiać, bo poza że tak powiem, częścią tą naukową. Oczywiście w dużym stopniu skupioną, proszę Państwa, szukamy tego, czego my szukamy, to szukamy nowych materiałów, szukamy nowych technologii, nowych rozwiązań. Właśnie dwie sesje są poświęcone dobrostanowi i gospodarce o obiegu zamkniętym. Sesje są poświęcone dużej części również nowym technologiom, na przykład tetrahercowym, czy całej technologii kosmicznej, gdzie żywienie jest bardzo ważne. Żywienie w kosmosie, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale AGH 3 tygodnie temu przegłosowaliśmy i mamy nowy Wydział Technologii Kosmicznych i chociażby żywienie w kosmosie, ludzi w kosmosie, czy też w ogóle mamy cały dział dotyczący rolnictwa kosmicznego, tak? Czyli w ogóle jak w tamtych częściach, jeżeli już tutaj nie będziemy mieć tego miejsca, te badania są prowadzone. To nie opowiadam Państwu science fiction, tylko opowiadam Państwu rzeczy, które są technologii kosmicznych, tak? Wydział Technologii Kosmicznych na AGH został otworzony. Więc ja tutaj oczywiście, jak już będzie, prześlę i poproszę o to, żeby przesłać. Też umówiliśmy się, że jeden stolik gdzieś udostępnimy optymalnym, żeby ludzie będący na tej konferencji mogli zobaczyć, co Państwo robicie, a wiem, że robicie bardzo dużo i robicie to jeszcze z zapałem, tak? Wierzycie w to. To jest nieprawdopodobna Państwa siła. No więc ja dlatego zachęcam, żeby po prostu tą waszą siłę, którą macie, żebyście ją przekazywali dalej, żebyśmy się mogli wzajemnie promować, bo ten dobrostan i ten nasz poziom życia, który jest, nie powinien wynikać tylko z tego, że my konsumujemy, ale z tego, że nam się lepiej żyje i mamy dostęp do pewnych rzeczy, niekoniecznie ich posiadając.
Mamy.